Siemano. Dzisiaj odczytamy sobie kod z takiego radia. O tutaj, taki BOSCH z Fiata. Tak, z Fiata? Tak, z Fiata. Taki BOSCH. Także rozbieram, muszę się dostać do pamięci. Także rozbieram, tu już dostałem bez śrubek, także będzie mi łatwiej. W sumie może teraz tak rozbiorę na żywo. Tak by to wyglądało. Tutaj sobie wypniemy z napędu. O. I pamięć jest. Tutaj jest pamięć. Tutaj jest pamięć i to jest pamięć dziewięćdziesiąt pięć trzysta dwadzieścia, czyli pamięć typu S P I. Ja sobie ją zawsze wylutuję, bo nie lubię tymi klipsami robić, bo to różnie się może odczytać, także wylutuję i w programator i sczytamy sobie kod za pomocą Martecha. Pamięć wylutowana, włożona w taką podstawkę. No i do tego adaptera sobie trzeba to włożyć. O. I oczywiście ten wtyk do urządzenia Martech. Także idziemy y, odczytywać. No i tak to tutaj mamy spięte z urządzeniem Martech. Tak wygląda program. Tutaj mamy funkcję. Nie wiem, dlaczego tutaj jest, że to Blaupunkt jest. Wszystko się zgadza, numery i tak dalej, ale pokazuje, że Blaupunkt. Kurczę, ma problem z ostrością. Także klikamy sobie, odczytujemy sobie urządzenie przez programator. Jest, wyświetliło kod i tak dalej. Także tak to wygląda. No i teraz należy sobie to wszystko w odwrotnej kolejności, czyli pamięć wlutować sobie w płytę, złożyć. No ja tutaj na stole niestety go nie odpalę, bo tutaj musi być kan podpięty, także no nie sprawdzę go na stole. Pamięć wlutowana. Ja sobie ten topnik zawsze czyszczę, bo niby nie trzeba, niby on jest no, no clean, ale lepiej po sobie zostawić porządek, tak? No i co? I w odwrotnej kolejności po prostu trzeba to złożyć i tyle. Wtyk od, od płyt, tak, od napędu. No i dekielek. No i śrubki, tylko ja śrubek nie mam, bo to przy, y, przyszło do mnie rozkręcone, także taki odczyt kodu z radia Fiata. Na razie, do zaś.